Witam, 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 cześć i czołem, tutaj Ewo sześćdziesiąt osiem z nadzieją, że nie macie mnie dość i że lubicie moje filmiki. Właśnie wyszliśmy z X szesnaście i będziemy szli do Jantaru, żeby spotkać się z, e, z Sacharowem. Bo jeszcze będziemy musieli do baru wrócić. Amunicji to kałacha się przyda. To jest najgorsze, bo trzeba stąd uciec, a to mm, takie świetne nie będzie. Tak jak słyszycie w tle te wybuchy, mm, to jest właśnie to, że wyłączyliśmy ten mózgozwęglarz, ten wielki mózg. No i chyba wojsko, jak dobrze pamiętam, się tym zajęło wszystkim. Naprawdę, tutaj to takie niektóre sceny to naprawdę z... taki typowy horror. W sumie dobrze, bo takich klimatycznych gier jest jak na lekarstwo, ale takich naprawdę z takim ciekawym klimatem i z ciekawym światem. No, dlatego gramy sobie w Stalkera. Zombiak. Mam tyle amunicji do Wintara, a nigdzie nie widzę tego karabinu. Ups.
Teraz już wiecie, po co mi tyle apteczek. No, mi się amunicja kończy, to weźmiemy, skorzystamy z L trzysta. Ty nic nie masz, ty też nic nie masz. Zaraz stąd wyjdziemy. On to chyba lata, to niby olbrzym. No właśnie. Dobrze, że ten, że ten L trzysta jest taki w miarę celny. Może prowadzić ogień na dystans. No ale szybko udało się go ubić na szczęście, także. No, już prawie, już prawie. Tada! Jest coś ciekawego? Nie, jest to Tam wojsko chyba zombiaki eksterminuje. Dobra.
Wspaniale naznaczony. Wyłączyłeś emisję i ciągle żyjesz. Muszę cię jednak ostrzec. Wezwaliśmy kilka wojskowych śmigłowców, żeby oczyściły teren z zombie. Lepiej, żebyś się tam nie kręcił, jeśli nie musisz. Jak będziesz w pobliżu, to zajrzyj do naszego bunkra.
Właśnie tam idę. Pogadać o mojej nagrodzie. Za te wszystkie zombiaki. Tylko mam nadzieję, że jakoś spokojnie do niego dotrzemy.
To już? Po nalocie? Coś szybko.
Witam. Witam.
Świetna robota, naznaczony. Wiem. Na razie nie. Potrzebuję pohandlować, szefie. O, co ty tu masz ciekawego, co może mnie zainteresować? Hmm, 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 hmm. Sprzedam ci wszystko to. Cztery to, jedno to, jedno to. Co? No i możemy to też sprzedać. To też trochę. Dobra. Myśmy kupili trochę amunicji. To się zawsze przyda. A do mojego gnata nie masz amunicji. Do S I P T M dwieście. No jak zwykle. Uuu, Sewa. Zobaczymy, co barman będzie miał. Eee, dla mnie. Jak jestem zbyt obciążony, no.
Witam. Witam.
Aha, dwa T jeszcze mogę sprzedać.
Witam.
Eee, dwa T. Dobra.
Witam.
Ledwo, bo ledwo, ale możemy iść. I teraz czeka nas droga do baru. Ale tą drogę sobie pominiemy, żeby zbytnio nie przynudzać. Pewnie nic się nie wydarzy takiego e, wartego odnotowania. Także to było na tyle. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i czekajcie na więcej. Trzymajcie się. Hejas!